żywo w każdy poniedziałek o dwudziestej pierwszej, tak?
Mhm.
Są jako przekaz na żywo, z wizją jednocześnie, ale, uwaga, ale są też dostępne jako podcast, jako odcinki wideo archiwalne albo odcinki audio archiwalne, czyli tak zwane M P trzy.
Ale.
Nie mylić z J P dwa.
I mogę dodać, tak? I mogę dodać, co najlepsze w tym wszystkim, to to, że są one publikowane na całkowicie wolnych licencjach. To znaczy można z niej robić, co wam się
Co wam się żywnie podoba.
upowszechniać, gdzie wam się żywnie podoba, póki, póki na tym nie zarabiacie.
Tak. Tak. Jeżeli nie zarabiacie, propagujecie, no bo wam się zwyczajnie podoba. Jeżeli coś chcecie nawet wyciąć i puścić u siebie, żaden problem, nie trzeba pytać o pozwolenie. Yy, więc róbcie po prostu sobie co chcecie z tymi audycjami.
Puszczajcie, daj, dawajcie komukolwiek, dawajcie do RapidShare'a, dawajcie na, na torrenty, na, emu, na emule, wszędzie, gdzie tylko.
Tak jest. Piraćcie to wszystko zupełnie legalnie. Za naszym pozwoleniem, błogosławieństwem błogosławimy wasze piracenie nas właśnie w tym momencie prawą ręką tutaj i tak dalej.
Ja mam taki mały apel do kota, żeby nie dzwonił na stary numer koczowisko, tylko dzwonił na nowy numer kontestacja kropka com.
Kontestacja kropka com. Kontestacja kropka com dokładnie. Ja tutaj próbuję was dodawać w czasie audycji, jak dzwonicie do Skype'a, żeby to jakoś sprawnie szło. Dobra, a teraz jak nie ma dalej pytań, to ja przejdę do tematu innego. Takiego bardziej związanego może z wolnościowcami, tak? Są tacy ludzie. Mówiłem już o konferencji Puffer Liberty Weekend, na której byłem. Może wam puszczę fragment z panelu, bo mam tutaj przygotowany, jeszcze nie zdążyłem obrobić tego, naprawdę strasznie dużo pracy mieliśmy z wystartowaniem tego radia i nie tylko tego, więc jeszcze trochę mamy zaległych materiałów. Pokażę wam fragment audycji, puszczę, więc teraz przez chwilkę nie będę odbierał telefonu, żebyście mogli zobaczyć, jak to mniej więcej wyglądało. A ja tu, tutaj w tle za mną oczywiście, na tej ścianie tutaj pójdzie zamiast tego, co tam jest teraz. Uwaga, puszczam fragment. To jest dobrze, ja najpierw wyjaśnię, co to jest. To jest dyskusja panelowa, w której brał udział, że przewinę tak od tego momentu, brał udział Janusz Korwin-Mikke. Znacie tego pana? Działa? Tak działa. Oto ten pan, tak? To jest, tego pana prawdopodobnie nie znacie. On jest założycielem, o ile się nie pomyliłem, pisma Freeman. Znasz taki, Hugo? Pismo Freeman?
No ba, no ba.
Znasz? O. W Polsce niekoniecznie jest popularny, bo jest po angielsku. Skąd ty znasz, jak ono nie jest po polsku, Hugo?
No, Wiesz, no nieskromnie prowadzę serwis wolnorynkowy korespondent kropka p l już od lat chyba z ośmiu. Wobec tego wiem wiele więcej rzeczy niż przeciętny Polak.
A no tak, no to dobrze. Ja tutaj, no ja jestem, no ciut mniejszą wiedzę mam. Znam inne rzeczy, które Hugo nie zna, za to to się elegancko dopełniamy. To, co widzicie na górze, jest napis, tak się nazywa konferencja, Warszawa, dziewiętnastego do dwudziestego września dwa tysiące dziewiątego. Tak, w tym panelu brali udział właśnie ten pan Janusz Korwin-Mikke, nie trzeba przedstawiać za bardzo, tutaj taki mam zamyślony minę, tutaj już się zastanawia nad słowami mówcy, który mówił po angielsku. I ten pan to jest wyjątkowo ciekawy pan, którego chyba nikt nie zna, Romańczuk się nazywa. Jest ekonomistą, jest odpowiednikiem Roberta Gwiazdowskiego, tyle że na Ukrainie, na, tfu, przepraszam, na Białorusi. No i on tak, no jest trochę w opozycji do Łukaszenki w tym momencie, ale zajmuje się gospodarką. Ten pan zrobił bardzo dużo dla wolnego rynku na Białorusi, co jest no, osiągnięciem niemałym. Zrobił, bym powiedział, dużo więcej niż w Polsce ekonomiści robią dla wolnego rynku w Polsce. No, ten pan, czym on się zajmuje? Przedstawia, najpierw pisze ustawy zajmujące się gospodarką i przedstawia je do zatwierdzenia rządowi. I czasem rząd się zgadza, bo czasem nie ma wyboru, a czasem w ogóle nie wie, o co chodzi, ale wie, że to są ludzie, którzy się znają, więc tak się czasem dzieje. No dziwnie się dzieje. W Polsce była, miała miejsce taka sytuacja, kiedy ustawa Wilczka weszła w życie o, o działalności, o wolności, jak, jak się to nazywa, Hugo, bo się zacząłem, o wolności.
A, no i mi też wleciało w głowę.
Ustawa o wolności gospodarczej, czy ustawa o działalności gospodarczej, jakoś tak.
Tak, tak, tak.
No więc też komunistyczny rząd opublikował najbardziej wolnorynkową e, ustawę w historii Polski. Znaczy, no, no właśnie, no tak było, komu, wyszło to od komunistów.
No tak.
Co dziwne, więc ten pan robi mniej więcej to samo, komunistą jest, jest wolnorynkowcem, ale działa w dużo trudniejszych warunkach. Myślę, że o tym człowieku będzie głośno jeszcze. On ma szansę zostać zupełnie realnie premierem, gdyby Łukaszenka gdzieś tam zniknął, powiedzmy, ze sceny politycznej. Jest to bardzo rozsądny, bardzo otwarty człowiek. Siedziałem koło niego na tej konferencji, oprócz tego momentu właśnie jak poszedł tam do przodu rozmawiać i mieli sobie takie spięcie, pan Romańczuk z Januszem Korwin-Mikke, który obok niego siedzi, no takie, że ja wiem, na, no wygrał powiedzmy, tak powiem szczerze, wygrał tę batalię z panem Januszem. Yy, No, tak mu się trochę postawił, no, powiedzmy. No, ale w każdym razie było ciekawe, konferencja była niebanalna i ludzie, co najważniejsze, wyłączę tutaj, ludzie, którzy tam byli obecni, rozumieją potrzebę zjednoczenia się w różnych środowisk wolnościowych w Polsce. I myślę, że kontestacja ma dużą szansę tutaj pełnić rolę takiego jednoczyciela może, albo przynajmniej spróbujemy, więc zapraszamy wszystkich do współpracy. Powiedz, Hugo, że ty też zapraszasz, czy nie zapraszasz ty?
Absolutnie każdego, także każdego, z kim jest nam po drodze, przynajmniej do połowy drogi, albo do ćwierć drogi, albo chociaż trochę jeszcze, to zapraszamy do współpracy. To znaczy, że jeżeli, jeżeli ja jestem
Tak?
przeciwko podatkom, a Martin jest za dziesięcioprocentowymi podatkami, to jeżeli ktoś jest za zmniejszeniem podatków jako takich, to zapraszamy do współpracy, jeżeli coś chcesz robić, bo to jest ważne.
Mhm. Mhm.
Nie wystarczy chcieć.
Tak jest.
Martin?
Yy, tak, no wiecie, ogólnie jak już tak teraz w tym momencie nie mówimy o żadnych, pójdźmy sobie tych w tyle panów ze służby celnej, no bo ja mam dość już gadania dla samego gadania, no jeżeli już nawet gadam, no samym gadaniem ludzie mówią, że dużo się nie zmienia, ale to nie jest prawda oczywiście, bo to właśnie gadanie najwięcej zmienia, no. Przecież to, co rząd robi, to tylko gada wyłącznie, albo coś pisze ewentualnie i to zmienia rzeczywistość, tak? Więc to gadaniem się tak naprawdę zmienia świat, ale ważne, żeby to robić, no, mając na myśli jakiś cel. Naszym celem jest przekonanie jak największej ilości ludzi do tego, że lepiej jest wam i nam, i nam, nam wszystkim bez rządu, bez odgórności, bez regulacji, że to życie, w którym żyjemy, to jest nasze życie, a nie życie urzędnika. My nie musimy pytać o pozwolenie nikogo, żeby przejść na drugą stronę ulicy. Jeżeli nikomu nie robisz krzywdy, to rób co chcesz. I to wszystko, co robisz, co nie czyni krzywdy drugiemu, powinno być legalne. Jeżeli uda nam się przekonać do tego, do takiej koncepcji, do takiego myślenia odpowiednio dużą ilość ludzi w Polsce, to wygraliśmy. To nie trzeba nic więcej właściwie robić, bo cała reszta i zmiany ustaw i jakieś partie, których może dzisiaj nie ma, wolnościowe, powstaną same z siebie, bo ludzie będą potrzebować tego. Ludzie się sami wymyślą. Ktoś się znajdzie, kto pomyśli, a no to może jakąś partię zrobić, a może ustawę zmienić. Naszym celem tutaj w, w tym medium, tym radiu czy telewizji, jak to nazwać, wszystko jedno, naszym celem jest zmienić sposób myślenia ludzi. Ja miałem nadzieję osobiście, że po tym jak w latach dziewięćdziesiątych, jak tam ten komunizm upadł i się te wszystkie zmiany zaczęły dziać, taki, był taki powiew wolności, myślałem, że nowe pokolenie, młode pokolenie, nowi ludzie nieskalani komunizmem, nie? Ci, co komunizm jakoś znają tylko z filmów Seks, Misja i Miś. Ci ludzie będą myśleć samodzielnie, będą myśleć jak wolni ludzie i zbudują ten, ten świat na rzeczywistość od zera, na zasadach wolności.
No. Ale się teraz okazuje w praktyce, że oni są jeszcze bardziej socjalistyczni niż ci, co nasi rodzice i dziadkowie, którzy żyli za komuny. No. Jeszcze bardziej chcą regulacji państwa, że no państwo, państwo, wyreguluj mi długość banana, bo sobie nie poradzę w życiu. No ludzie, no, no co wy robicie? Żyjcie wy waszym własnym życiem. Miejcie w głowie dobrze ustawione te sprawy, że jesteś wolnym człowiekiem, jesteś u siebie, nie u urzędnika, nie proś go o pozwolenie. To on tobie ma służyć, a nie ty jemu. A właśnie to jego w ogóle nie powinno być. No.